I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter.
Witam w kolejnym moim let's playu, tym razem w grze F I R trzy. No to zaczynamy sobie nową kapan-, kampanię. Myślę, że się spodoba, spodoba wam się mój nowy let's play. Yy, uruchom. Enter. Myślę, że osiągnę trochę oglądalności na tej grze. Więc dobrze, zaczynamy. Poziom pierwszy. Więzienie. Okej. Okay. Poczekamy, niech się tutaj załaduje. No i będziemy za chwilkę już grać. Jeszcze jest coś tutaj jest. O, ciemno jak trochę tutaj. Może, o jaśnie, tutaj już nie jest jeszcze tak ciemno. Bardzo. Wróć do Fairport i znajdź Jin San Kwon. Coś takiego. Może idziemy. E, przytrzymamy. Ucieknij z izolatki. Dobrze. Uciekamy, przytrzymaj E. I teraz mamy iść tutaj. O. Atak w zwarciu. S P M. O, i z noża dostał. Mhm. Dobrze, i którym teraz tędy? Kłosłona. Ku. Nie, dobra. Jest, jest, jest koleś. Zablokowane. A, przytrzymamy. Jakaś tam babka była. Jakąś broń miał, mogę bronię zbierać? Nie wiem, idziemy. Nawalamy. Kurde. Życia straciłem. <clears throat> Dobrze, już trochę w tą grę grałem, tak sobie tylko zobaczyłem mniej więcej o co, o co tam chodzi w tej grze. Początek chwilę tak tylko pograłem. Gierka mi się bardzo spodobała, więc pomyślałem, let's playa nakręcę sobie. Granat. <clears throat> Rzucamy. Ale wybuchli. No i mówię, jedna gra mi się tak bardzo dosyć spodobała. Bardzo fajna gra. I nakręcimy let's playa. I broń sobie zmieniamy kółkiem myszy, bo tam pisało sobie przed chwilką. No tak mówię, pomyślałem, a nakręcę sobie. Czemu nie? No i dobrze. C wstajemy. E. O, zapisywanie. Save. Wyważanie drzwi kopniakiem. <laughs> O, się tak tempo spowolniło. Jeszcze jeden. A kontrola się spowolnienie włącza. Dobra, będę wiedział. O, bronie są. Tam ktoś był. Ku. Kurde, tego tam. Powoli, powoli. U, tam dwóch teraz jest. Trafić nie mogę nawet w jednego. Dobra, i teraz jeszcze, jeszcze przeładujmy. Już, kurde. Granat. Trochę za długo w tych w ręce trzymałem. I wcześniej wybuch. Żyje. Już kurczę. Nie udało mi się go zabić. Chowamy się. Czekamy, niech się tam życie doładuje troszkę. Dobrze, i teraz to idziemy. Tam ktoś był? Jest, jest, jest. A kurczę, chowaj się. Ku. I teraz nawalamy. Aha, to było spowolnione tempo kontrolem. Przez przypadek wtedy sobie kontrol włączyłem. Taki spowalniacz tempa to dobrze, dobre to jest. Można wtedy dobrze strzelać. W którym ja mam iść teraz? Chyba tędy. Nie, tutaj nie, a tam muszę iść. <clears throat> Okej, dobrze. Więc idziemy dalej. Ciemno. Coś tu gdzieś przebiegło, nie? Aha, wcześniej jak grałem, to pisało, że się latarkę F włącza. F latarka. Łącze mentalne, jakieś punkty dostałem. Przytrzymaj E i o, zapisywanie. Dobrze. Idziemy, nawalamy Q. Teraz spowolniamy tempo. O. Tak to już by mi ucieka, tak? Rozwalony. Tak bym nie zdążył go zabić. Granat. Uciekać szybko, dobrze. Q. Nie, dostał jeden. Dostał drugi. Tamten trochę daleko. A tutaj jeszcze. O, tego sobie teraz. Kurz, kurczę, tyle strzałów poszło, nie trafiłem ani jednego. Jest.
<clears throat> Idziemy powolutku. Musimy zabić. Dobrze, jest. I co tutaj dalej? Gdzie są reszta ludzi? Tu gdzieś był. Nie ma go? Tam jest. Schował się. Granat gdzieś tam był. Jedziemy. Zanim przeładowujemy broń. <clears throat> Gdzie on tutaj jest? Przeładujmy. Nie mogę go teraz rozwalić. Chwila, chwila. Tam jest, dobra. I jeszcze raz. Dobra, gdzieś tutaj na górę teraz tam się muszę dostać jakoś. Jest, dostał. Idę sobie teraz tutaj tędy. O, tutaj coś jest. Zablokowano. O, musiałem strzelić. <clears throat> Idziemy sobie do przodu. Granat gdzieś tam był. To był koleś. Już kurde. Oj, kto jest? Tam jeszcze. Granatów nie mam. Szybko chowaj się, uciekaj. Q. Q. Może. Idziemy teraz. O kurde. Kontrol. Nie, wciskałem kontrol i co? Nie spowolniło się to tempo. To się chyba spowolniło. No, teraz ta. Ale poczekajmy. Aha, i dzięki za zrobienie intra y, przez użytkownika patryk game kropka p l. Dziękuję mu za zrobienie moje, tego intra. I oczywiście pozdrowienia dla niego. Zapraszam na jego kanał. Ma super filmy. No i serdecznie polecam ten jego kanał. Kurde, no ze wszystkich stron mnie nawalają. Idziemy tutaj gdzieś. Nie byli, jest tam. Dobrze, jest, leży. Kontrol przez przypadek włączyłem. O, teraz, teraz idziemy. Teraz go. O, teraz niech podejdzie. Aha, już zabity. Chyba zabity. Raczej, chyba teraz tutaj tędy muszę iść. Raczej. F jeden wyzwania. A, jakieś punkty rankingowe, tak? Coś się wykonuje i ma się punkty, dostaje za to. <clears throat> Dobrze. Idziemy amunicja, pięć sześć, zmieniamy granaty.
Zablokowane. Się otwiera. Jak jest taka wajcha, to się wtedy otwiera drzwi. <clears throat> Którędy tu teraz? Kurde. Jaką zasłonę dymną sobie dali. Idziemy. Szkurde. Uciekaj gdzieś za zasłonę. Ku. Jeszcze granat gdzieś? Myślę, że daleko. O, i mnie zabiło. Ostatni zapis sobie wczytamy. A odtąd to niedaleko. Tam z granata ich zaraz ściągnę. Ten jakiś jest inny. Z tego spróbujemy nowego. O Jezu, gdzie tam się zablokowałem gdzieś? Granaty tam będę rzucał. Granaty błyskowe. Aha, dobra. To są jakieś. Kurczę, zapomniałem, że mam go wyrzucić. I jeszcze raz. Aha, to ich tylko oślepia, czy coś takiego tam pisało. Uciekać. Dobra, zmieniamy sobie granat na ten zwykły. Gdzie ja rzuciłem? Chciałem... I już wcale granatów nie mam. Dobra, gdzieś trzeba się tutaj schować. Chowaj się. A Q. A ja kontrol ciągle wciskam. Chcę się schować i kontrol wciskam. Dobrze. <clears throat> Idziemy sobie powolutku. I w łeb go. Kurczę, a mi ten tak wyskoczył. On strzał dostał. I ja też dostałem oczywiście. Sprint. Strzałka to shift ma taką strzałkę, to chyba shiftem, no shiftem się biega. A tam ktoś jest? Hehe. Idziemy. Dobra, wyłączamy spowolniony tryb. Już niepotrzebne. Jest tutaj. I zaraz w spowolnionym tempie go rozwalimy sobie. Co tutaj dalej jest? Aha, to ta sama droga. I jedziemy. I tam szczury sobie biegały. O, jest zapisywanie. Beczki i butle z gazem. Gdzieś tam są jeszcze takie te beczki.
Dobra, idziemy. Nie widzę na razie ich. Mhm. Już są, są ludzie. Które coś tu tam wybucha, bo ja już nie wiem. Kurczę, schować się tutaj muszę. Ja się ciągle myli. Zamiast Q to kontrol wciskam. Następny wyjdzie, no jest. Chyba jeszcze nie został zabity. No. Dobra, już zabity jest. Tutaj jeszcze gdzieś tam. Q. Przeładujmy broń. I teraz go. Hmm. Jakieś tam punkty znowu dostałem. A tutaj się schował też. Idziemy dalej. O, za zasłoną sto sekund już przebyłem za zasłoną. Prawie dwie minuty za zasłoną już razem byłem. Kurczę, broń jeszcze się musiała przeładowywać. Q. Uwaga. Jest, już trochę mnie ozdrowiło. Jakaś broń inna. Ale zamienimy. Jakiś wyrzutnik to gdzie tam? Ja nie chcę, ja chcę taką maszynówę mieć. Jakiś wyrzutnik granatu czy czego, to nie wiem. Dobra, C. <clears throat> Myślałem, że butla z gazem była, mi się pomyliłem. Może idziemy tutaj, podejdę ich z bliska. Gdzieś tam granata przed chwilą rzucili. Dobrze. Idziemy sobie teraz do przodu. I co teraz tu przeskoczyć? A nie, tutaj dobrze. <clears throat> Co my tutaj mamy? Naboje. Łącze mentalne. Co ciekawe, co mi te łącza mentalne dają. Dobra, granaty z tego zebrałem. Idzie dalej. Dawaj, shift. Gdzie mam iść teraz? A tutaj gdzieś na górę sobie. To jest zmierzone na górę, nie dajcie mu przejść. Dobra, przeładujemy.
Okej. Nie, broni nie chcę zmieniać. Granat. Dobrze. Kilka dróg mam chyba do wyboru. Zobaczymy tam. Chyba dobrze idę, bo był ten save był. A więc raczej dobrze idę. Ale przeładujmy. I jeszcze ciągle z tego jednego więzienia uciekam. Nawalamy. Umie tam ktoś, a tutaj to z bliska. Dostał chyba w łeb. Jeszcze tam musimy tamtego sięgnąć. Nie wiem, podejdę za chwilę bliżej. Kurczę, tam mnie zaatakował. Chowajmy się troszkę. Granat, granat. Łącze mentalne. Wyższa ranga. Umiejętność ślizg mam jakąś. A jak jej użyć? Dobra, teraz przeładujmy. Chowamy się tam. Gdzie ja jestem w ogóle? Dobra, już wiem. <laughs> Granata sobie teraz tam użyję. Wyrzucę. Jeszcze w drugą stronę jednego. Dobrze, jednego już mamy mniej. Kolejnego mniej. <clears throat> Gdzie oni tam są? Jest, leży. Idziemy tutaj, jest teraz. I teraz. Cały magazynek tak wyładować na kogoś. Czasami tyle razy trzeba go strzelić. Najlepiej to jest to chyba w głowę strzelać tutaj szybko. O, jest. Zapisywanie. Mentalne znowu. Ale teraz coś tam dostałem. Nie wiem. O, było teraz. Dobrze. Jeśli mamy granatniki, nie biorę tych granatników. Idziemy tutaj. Drzwi nie, na dół. Jeszcze nie. Gdzie tu teraz mamy iść? Ups. Nie, to, może coś... Trzeba granatnika wziąć i drzwi na przykład rozwalić. Kratę czy coś. Drzwi nie. <clears throat> Coś tu wysadzić czy coś? Nie wiem. Może trzeba się wrócić, bo tam kilka dróg było do wyboru. Ach, my zobaczymy, jak się z tym granatnikiem chodzi. O, tutaj. Dobrze, to idziemy teraz z tym granatnikiem. F, nie. Latarka tyle daje, co i nic prawie. Kurde, tak ciemno. To jeszcze nie było. Tylko żeby teraz nie było strzelaniny. Tu już nic nie będę widział. Możesz, kurde. Tam chyba był. A tutaj gdzieś to się otwiera. O, to jest te mentalne. Łączę. Może tutaj, tędy. Stąd przyszedłem. Yy. Nic się nie otworzyło nigdzie. Nie, może muszę się gdzieś wrócić. Stąd przyszedłem, to tutaj może. O, jest. Może, o, jest. Save. E. Którędy teraz tędy? O Jezu, ogień C. Kucniemy. Dobra, wstawaj. Zaraz mamy mały problem. Kurde. Dlaczego mi tam życie coś tam... Coś tam mały dopływ był. Coś takiego. I więzienie wybuchną, muszę znaleźć drogę ucieczki szybko. Dobra, przeładowujemy. Gdzie oni są? Z tego granatnika ja im dużo tego życia ściągam. Więc jest dobrze. Kurczę, przeładowuj. Przeładowywuj znowu. No, granat gdzieś tam był. Dobra, po kolei, powoli. Z tego granatnika to chociaż dobrze, że szybko padają. Nie chcę pół magazynku w nich ładować. <clears throat> Na jednego strzała padną. <clears throat> Przeładujemy, biegniemy na speedzie. Dobrze, dostał. Może a przybliżenie tutaj tyle daje, co i nic. Ja mi chyba dobrze idę, nie?
Dobrze, dobrze, kucamy. Idziemy gdzieś koło sracza jakiegoś, e? Możesz, kurde. Nie, ja już byłem chyba. Nie, nie, raczej nie. Jeszcze jeden, jeszcze. Dobrze. Idziemy teraz gdzieś tutaj na górę. Te maszynowy nie biorę, będę ich długo tych, tych rozkładał. Ja sam przyszedłem chyba. Nie. Tamtędy nie pójdę. Gdzieś na dole coś musi być. Coś gdzieś. Broń, coś tam naboje może mogę uzupełnić. Tam nikogo nie ma. Idziemy tutaj, zobaczymy. Na dół. Ciśniemy. Kurczę, wszystko wybucha. Przeładowujemy. Na górę to raczej ja mam nie iść, tylko gdzieś na dole. Kurde. Ku. Przeładuj. Jeszcze z tamtej strony gdzieś ktoś. Dobra. Uff. Jest. Udało się. Już teraz to już będzie szło dobrze. Powinno. Może teraz tutaj idziemy. Naboi nie mam, zdałoby się coś zebrać. Granat gdzieś ktoś rzucił. Albo tą broń sobie na razie wezmę, bo już później naboi nie będę miał. A tutaj ten rzucał jeszcze gdzieś tutaj siedział, się ukrył. <clears throat> Czemu tak wolno, wolno chodzę? Aha, bo ja miałem szybko drogę ucieczki sobie znaleźć. Mm. Musiałem szybko biec chyba. Nie, to tak miało być. O, koniec misji. Mm. No to dzięki za obejrzenie. Zapraszam do oglądania, komentowania, subskrybowania i oceniania mojego kanału. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!